Witajcie w moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który interesuje każdego emeryta i osobę planującą przejście na emeryturę. Mowa o rzeczywistych kwotach emerytur, jakie otrzymujecie na rękę w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po marcowej waloryzacji i wprowadzeniu nowych przepisów podatkowych, wiele się zmieniło w sposobie naliczania emerytur netto. Jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, ile pieniędzy będzie trafiać na wasze konta, zostańcie ze mną do końca tego filmu. Zanim przejdę do szczegółów, proszę Was o polubienie tego filmu i subskrypcję kanału z dzwoneczkiem. To naprawdę pomaga mi w tworzeniu kolejnych materiałów, które mogą być dla Was przydatne w codziennym życiu. Dzięki Waszemu wsparciu mogę regularnie informować Was o najważniejszych zmianach w systemie emerytalnym. Rozpocznijmy od najważniejszych informacji dotyczących waloryzacji emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zgodnie z ustawą o emeryturach i rentach, kwoty świadczeń zostały podwyższone o pięć i osiemdziesiąt dwie setne procenta. To oznacza, że minimalna emerytura wzrosła z poprzednich tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy do tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu czterech złotych i sześćdziesięciu jeden groszy brutto. To znacząca podwyżka, która ma realny wpływ na życie milionów emerytów w Polsce. Jednak to, co naprawdę Was interesuje, to nie kwoty brutto, ale te, które faktycznie otrzymujecie na swoje konta bankowe. Tutaj sprawy stają się bardziej skomplikowane, bo od emerytury brutto odliczane są składka zdrowotna oraz w niektórych przypadkach podatek dochodowy. System ten uległ pewnym modyfikacjom w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dlatego warto dokładnie zrozumieć, jak funkcjonuje. Od każdej emerytury, niezależnie od jej wysokości, odliczana jest składka zdrowotna w wysokości dziewięć procent od kwoty brutto. Ta składka nie podlega żadnym ulgom czy zwolnieniom i płaci ją każdy emeryt. W przypadku minimalnej emerytury tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu czterech złotych i sześćdziesięciu jeden groszy, składka zdrowotna wynosi sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt jeden groszy. Po jej odliczeniu na konto trafia tysiąc siedemset piętnaście złotych. Sprawa komplikuje się, gdy emerytura przekracza kwotę wolną od podatku. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku kwota wolna od podatku dochodowego dla emerytów wynosi trzydzieści tysięcy złotych rocznie, co daje dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie. Oznacza to, że jeśli wasza miesięczna emerytura brutto nie przekracza dwóch tysięcy pięciuset złotych, nie płacicie podatku dochodowego, a jedynym potrąceniem jest składka zdrowotna. Zobaczmy to na konkretnych przykładach. Emerytura w wysokości dwóch tysięcy złotych brutto. Od tej kwoty odliczamy składkę zdrowotną stu osiemdziesięciu złotych, co daje nam tysiąc osiemset dwadzieścia złotych netto. Podatek dochodowy nie jest naliczany, bo kwota mieści się w kwocie wolnej od podatku. To bardzo istotna informacja, bo dotyczy znacznej części emerytów w Polsce.
Inaczej sytuacja wygląda przy wyższych emeryturach. Weźmy przykład emerytury trzech tysięcy złotych brutto. Tu już przekraczamy kwotę wolną od podatku o pięćset złotych miesięcznie. Od tej nadwyżki naliczany jest podatek dochodowy w wysokości dwunastu procent, co daje sześćdziesiąt złotych podatku. Dodatkowo odliczamy składkę zdrowotną dwieście siedemdziesiąt złotych. W rezultacie na konto trafia dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych netto. Bardzo ważną zmianą wprowadzoną w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest nowy sposób rozliczania składki zdrowotnej. Wcześniej składka była odliczana od podatku. Teraz jest to oddzielne obciążenie, które nie zmniejsza podstawy opodatkowania. Ta zmiana ma istotny wpływ na wysokość emerytur netto, szczególnie przy wyższych świadczeniach. Przygotowałem dla Was szczegółową tabelę pokazującą rzeczywiste kwoty netto dla różnych wysokości emerytur. Emerytura tysiąc pięćset złotych brutto daje tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć złotych netto po odliczeniu składki zdrowotnej. Emerytura tysiąc osiemset złotych brutto to tysiąc sześćset trzydzieści osiem złotych netto. Minimalna emerytura tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery złote i sześćdziesiąt jeden groszy brutto przekłada się na tysiąc siedemset piętnaście złotych netto. Kontynuując tabelę. Emerytura dwa tysiące dwieście złotych brutto daje dwa tysiące dwa złote netto. Emerytura dwa tysiące pięćset złotych brutto, która jest na granicy kwoty wolnej od podatku, to dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć złotych netto. Tutaj jeszcze nie płacimy podatku dochodowego, więc odliczamy tylko składkę zdrowotną. Gdy przekroczymy próg dwa tysiące pięciuset złotych, zaczyna się naliczanie podatku dochodowego. Emerytura dwa tysiące osiemset złotych brutto to dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem złotych netto, bo oprócz składki zdrowotnej dwieście pięćdziesiąt dwa złote, płacimy też podatek trzydzieści sześć złotych od nadwyżki ponad kwotę wolną. Emerytura trzy tysiące złotych brutto daje dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych netto, jak już wcześniej liczyliśmy. Wyższe emerytury oznaczają proporcjonalnie większe obciążenia podatkowe. Emerytura trzy tysiące pięćset złotych brutto to trzy tysiące dziesięć złotych netto. Tutaj podatek wynosi już sto dwadzieścia złotych, a składka zdrowotna trzysta piętnaście złotych. Emerytura cztery tysiące złotych brutto przekłada się na trzy tysiące trzysta czterdzieści złotych netto, z podatkiem stu osiemdziesięciu złotych i składką zdrowotną trzysta sześćdziesiąt złotych. Dla najwyższych emerytur różnica między kwotą brutto a netto staje się jeszcze bardziej widoczna. Emerytura pięć tysięcy złotych brutto to cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych netto. Podatek wynosi trzysta złotych, a składka zdrowotna czterysta pięćdziesiąt złotych. Emerytura sześć tysięcy złotych brutto daje pięć tysięcy osiemdziesiąt złotych netto, bo podatek to już czterysta siedemdziesiąt złotych, a składka zdrowotna pięćset czterdzieści złotych.
Warto pamiętać, że te obliczenia dotyczą standardowych sytuacji, gdy jedynym źródłem dochodu jest emerytura. Jeśli otrzymujecie dodatkowe świadczenia, takie jak dodatki pielęgnacyjne, mieszkaniowe czy inne, mogą one wpływać na wysokość podatku dochodowego. Dodatki niepodlegające opodatkowaniu nie zmieniają obliczeń, ale te opodatkowane zwiększają podstawę naliczania podatku. Bardzo istotną informacją jest to, że system podatkowy dla emerytów przewiduje pewne ulgi i zwolnienia. Osoby, które ukończyły siedemdziesiąt pięć lat, mają prawo do dodatkowej ulgi podatkowej. Również emeryci z orzeczeniem o niepełnosprawności mogą korzystać z preferencyjnych zasad opodatkowania. Te ulgi mogą znacząco zmniejszyć obciążenia podatkowe i zwiększyć kwoty otrzymywane na rękę. Kolejną ważną kwestią są zaliczki na podatek dochodowy. ZUS automatycznie nalicza i potrąca zaliczki na podatek dochodowy z miesięcznych emerytur. Na koniec roku następuje rozliczenie roczne, podczas którego może okazać się, że zapłaciliście za dużo lub za mało podatku. W pierwszym przypadku otrzymacie zwrot nadpłaty, w drugim będziecie musieli dopłacić różnicę. Warto również wiedzieć o możliwości złożenia wniosku o niepobieranie zaliczek na podatek dochodowy. Jeśli wasza sytuacja podatkowa jest skomplikowana lub przewidujecie duże ulgi podatkowe, możecie wnioskować do ZUS o niepobieranie miesięcznych zaliczek. Wtedy całą emeryturę brutto otrzymujecie pomniejszoną tylko o składkę zdrowotną, a podatek rozliczacie dopiero w zeznaniu rocznym. System emerytalny przewiduje również możliwość otrzymywania emerytur częściowych przy kontynuowaniu pracy. W takich przypadkach obliczenia stają się bardziej skomplikowane, bo dochody z pracy i z emerytury są łączone dla celów podatkowych. Może to prowadzić do wyższego obciążenia podatkowego niż w przypadku samej emerytury. Planując swoje finanse emerytalne, warto uwzględnić nie tylko bieżące kwoty netto, ale także przewidywane zmiany w przyszłości. System emerytalny podlega regularnym waloryzacjom, zwykle raz w roku. Wysokość waloryzacji zależy od inflacji i wzrostu wynagrodzeń, więc trudno dokładnie przewidzieć przyszłe kwoty. Jednak trend jest wzrostowy, co oznacza, że emerytury będą stopniowo rosły. Bardzo praktyczną informacją jest sposób sprawdzania swojej emerytury netto. Każdy emeryt ma dostęp do systemu informatycznego ZUS, gdzie może sprawdzić szczegółowe naliczenia swojego świadczenia. Logując się na platformie usług elektronicznych ZUS, macie dostęp do wszystkich dokumentów dotyczących waszej emerytury, w tym do szczegółowego rozliczenia wszystkich składek i podatków. Jeśli nie macie dostępu do internetu lub nie czujecie się pewnie z obsługą systemu elektronicznego, zawsze możecie zwrócić się bezpośrednio do oddziału ZUS. Pracownicy są zobowiązani do udzielenia szczegółowych informacji o sposobie naliczania waszej emerytury i wyjaśnienia wszystkich potrąceń. Kolejnym ważnym aspektem są terminy wypłat emerytur. ZUS wypłaca emerytury w określonych terminach każdego miesiąca, w zależności od ostatniej cyfry numeru PESEL. Znając swój termin wypłaty, możecie lepiej planować swoje miesięczne wydatki i być pewni, kiedy środki pojawią się na waszym koncie.
Warto również pamiętać o możliwości zmiany sposobu otrzymywania emerytury. Możecie ją otrzymywać na konto bankowe, za pośrednictwem poczty lub odbierać gotówką w kasie ZUS. Każdy sposób ma swoje zalety i wady, ale najwygodniejszy i najbezpieczniejszy jest przelew na konto bankowe. System bankowy oferuje emerytom różne udogodnienia, takie jak bezpłatne prowadzenie konta czy preferencyjne warunki kredytów i pożyczek. Wiele banków ma specjalne oferty dla emerytów, które mogą pomóc w lepszym zarządzaniu finansami osobistymi. Warto porównać oferty różnych banków i wybrać tę, która najlepiej odpowiada waszym potrzebom. Bardzo istotną kwestią jest also planowanie podatkowe na emeryturze. Jeśli macie dodatkowe źródła dochodów, takie jak wynajem mieszkania, odsetki od lokat czy dywidendy z akcji, mogą one wpływać na wysokość podatku od emerytury. W niektórych przypadkach opłaca się rozłożyć dochody w czasie lub skorzystać z dostępnych ulg podatkowych. Nie zapominajcie też o możliwości odliczenia od podatku różnych wydatków, takich jak koszty rehabilitacji, leków czy sprzętu medycznego. Dla emerytów z problemami zdrowotnymi te odliczenia mogą być znaczące i realnie zwiększyć kwotę otrzymywaną na rękę przez zmniejszenie podatku dochodowego. System emerytalny przewiduje również specjalne zasady dla niektórych grup zawodowych. Mundurowi, górnicy, kolejarze czy nauczyciele mogą mieć inne zasady naliczania emerytur i inne obciążenia podatkowe. Jeśli należycie do którejś z tych grup, warto sprawdzić, czy nie przysługują Wam dodatkowe ulgi lub preferencje. Bardzo praktyczną radą jest prowadzenie dokumentacji wszystkich dochodów i wydatków związanych ze zdrowiem. Na emeryturze często wzrastają koszty medyczne, a wiele z nich można odliczyć od podatku. Zbierajcie faktury za leki, wizyty prywatne, zabiegi rehabilitacyjne czy sprzęt medyczny. Te wydatki mogą znacząco zmniejszyć wasze obciążenie podatkowe. Warto również wiedzieć o możliwości wspólnego rozliczania się z małżonkiem. Jeśli jeden z małżonków ma znacznie wyższą emeryturę od drugiego, wspólne rozliczenie może okazać się korzystniejsze. System podatkowy pozwala na wybór najkorzystniejszej formy rozliczenia, więc warto to sprawdzić przed złożeniem zeznania podatkowego. Kolejną istotną informacją jest możliwość otrzymywania emerytury za granicą. Jeśli planujecie zamieszkanie poza Polską, emerytura może być przekazywana na zagraniczne konto bankowe. Jednak mogą obowiązywać inne zasady podatkowe, w zależności od kraju zamieszkania i umów międzynarodowych o unikaniu podwójnego opodatkowania. System emerytalny podlega ciągłym zmianom i ulepszeniom. Rząd regularnie wprowadza nowe rozwiązania mające na celu poprawę sytuacji emerytów. Warto śledzić te zmiany, bo mogą one wpływać na wysokość waszych świadczeń. Najlepszym źródłem informacji jest strona internetowa ZUS oraz oficjalne komunikaty Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Nie zapominajcie też o dodatkowych świadczeniach, które mogą Wam przysługiwać. Trzynasta i czternasta emerytura to dodatkowe wypłaty, które znacząco zwiększają roczne dochody emerytów. Te świadczenia mają swoje specyficzne zasady naliczania i wypłacania, ale dla większości emerytów stanowią istotny dodatek do budżetu.
Planując swoje finanse, warto również pomyśleć o oszczędzaniu części emerytury. Nawet niewielkie kwoty odkładane regularnie mogą w przyszłości zapewnić dodatkowe bezpieczeństwo finansowe. Banki oferują emerytom różne formy lokat i oszczędności z preferencyjnymi warunkami.